Bartek!
Co? Co?
Ej, bo mi vinted nie działa. Nie wiem.
No jak? Wczoraj jeszcze działało.
No działało.
Pokaż.
No nie, nie słyszeliście o tym, że Vinted się zwinęło?
Skąd ty się tu wziąłeś?
Nieważne skąd się wziąłem. Teraz będzie nowa aplikacja.
Nowa?
Tak. Nie wiem, czy wiecie, ale platforma Vinted tak naprawdę jest na rynku już od dwa tysiące ósmego roku. Pewnie niektórzy z was jeszcze się wtedy nie urodzili. Nie no, żartuję. W każdym razie chodzi o to, że jest to naprawdę stara platforma, ale w sumie dopiero od niedawna jest tak mocniej popularna w Polsce, kiedy zaczęły się popularyzować, popularyzować aplikacje mobilne. Niemniej jednak Vinted ostatnio jest na cenzurowanym. A dlaczego? No cóż, zdaniem Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów ta platforma no, nie była w pełni uczciwa względem swoich użytkowników i U O I K ma na to całkiem mocne argumenty. Jeżeli chcecie zatem dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi, czy Vinted dalej będzie działać, czy będziecie mogli tam sprzedawać swoje ubrania i na czym polegało to całe oszustwo i czy w ogóle U O K I K ma rację, co ja o tym sądzę, tego wszystkiego dowiecie się oglądając dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie, jak zwykle. Jeżeli w ogóle jesteście zainteresowani takimi technologicznymi newsami, chcecie być na bieżąco, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo dużo osób, które oglądają nasze filmy, nie subskrybuje, więc subskrybujcie, bo warto. Dziękuję. Platforma Vinted, jak już mówiłem, powstała w dwa tysiące ósmym roku, jest zarejestrowana na Litwie, do dzisiaj tam jest zarejestrowana, także jest to litwińska platforma. W ogóle Litwini mają dużo ciekawych, innowacyjnych biznesów, między innymi Vinted. Platforma dostępna jest w piętnastu krajach, w tym między innymi w U S A, w Polsce, we Francji, w Niemczech, czy właśnie w Polsce, którą już wspomniałem. I o Polsce dzisiaj rozmawiać będziemy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ta platforma została wyceniona na ponad, uwaga, jeden miliard dolarów, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było na niej zarejestrowanych ponad dwadzieścia pięć milionów użytkowników, czyli całkiem sporo. Robi wrażenie. Co również wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, oprócz rekordu zarejestrowanych użytkowników, to zaczęło się, uwaga, postępowanie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czyli chyba jednego urzędu, który w miarę dobrze i sprawnie działa prokonsumencko i proobywatelsko w Polsce, właśnie przeciwko platformie Vinted. I ten urząd miał całkiem niezłe podstawy do tego, żeby takie postępowanie przeciwko Vinted rozpocząć, wszcząć. Aha, no właśnie, bo nie powiedziałem, do czego w ogóle Vinted służy, jeżeli ktoś o tym nie wie. Vinted służy do tego, żeby sprzedawać tam swoje użytkowane ubrania. W skrócie to taki O L X albo Allegro dla ubrań. I w sumie ten cały proces działał całkiem nieźle. Wracając jednak do meritum. Użytkownicy skarżyli się na to, że Vinted nie informował o dodatkowych prowizjach, dodatkowych kosztach, które z tą sprzedażą ubrań używanych innym użytkownikom się wiązały. I dodatkowo, jeżeli chodziło o wypłacanie zarobionych pieniędzy ze sprzedaży tych ubrań, to Vinted często prosiło użytkowników o skan dowodu osobistego. Dokładnie tak. Ja też jestem strasznym przeciwnikiem, a coraz więcej aplikacji, coraz więcej różnych biznesów od nas wymaga, żebyśmy wysyłali im skan dowodu osobistego z naszym indywidualnym, identyfikacyjnym numerem, który powinien być prywatny, nie powinien być nigdzie podawany i w ogóle RODO i, i wszystko, to wszystko jest do dupy okan do rozbić i po prostu to nie działa i, i tak nasza prywatność jest, jest na tak niskim poziomie, inwigilowani jesteśmy wszędzie, I między innymi Vinted się do tego też przyczyniało. Więc dbajcie o swoją prywatność, dbajcie o swoje dowody, korzystajcie z V P N-ów, nie dajmy się tym wszystkim bydlakom, politykom, urzędnikom i korporacjom, takim jak Vinted, chociaż nie wiem, czy można ją nazwać korporacją, czy nie. W każdym razie jest to firma, która również niezbyt o e, mm, prywatność dbała, jeżeli wymagała tych skanów dowodów, tylko po to, żeby wypłacić sobie na przykład sto czy pięćdziesiąt złotych zarobione ze sprzedaży używanych ciuchów. No cóż, brzmi to źle. No i też dlatego uokik tą sprawą się zajął. A ja już przytaczam, o co dokładnie chodzi. W pierwszym przypadku poszło o opcję kup teraz. Nigdzie w regulaminie nie widniała informacja, że ta wiąże się z doliczeniem do ceny produktu dwa dziewięćdziesiąt złotych i pięć procent od ceny produktu. Vinted nazywał to, uwaga, ochroną kupującego. Użytkownicy musieli zaś sami domyślić się, że aby uniknąć takiej opłaty, należało kliknąć przycisk Zapytaj o przedmiot i przejść dość długi proces samodzielnej negocjacji warunków ze sprzedawcą. Krótko mówiąc, Vinted nie grało w otwarte karty. Drugi przypadek dotyczy samego wybierania, czyli jakby wypłacania pieniędzy przez sprzedających, którzy swoje produkty sprzedali na tej platformie. Fundusze były blokowane, czyli wasze pieniądze Vinted po prostu blokował, powiedziało nie, nie, nie wypłacimy wam waszych pieniędzy pod pretekstem bezpieczeństwa. Były te pieniądze blokowane aż do spełnienia dodatkowych warunków weryfikacji tożsamości, na przykład wysłania firmie zdjęć dokumentów, takich jak dowód osobisty. Sprzedający byli o tym wymogu informowani już po sprzedaży produktów, czyli jak już sprzedali, wysłali, ktoś wysłał pieniądze, a my halo, nie dostaniesz pieniędzy, pokaż dowód. Więc kiedy rejestrujecie się na tej platformie, czytacie regulamin, wiadomo, że nikt nie czyta, ale ktoś przeczytał, było tam napisane, no sprzedajesz, dostajesz pieniądze na konto wirtualne i potem z tego konta wirtualnego możesz sobie przelać w dowolnej chwili na swoje konto bankowe. A potem, kiedy faktycznie te pieniądze już miałeś na koncie, to się okazało, że nie możesz. I niestety jest to coraz częściej stosowany myk, trik, niepoprawna praktyka, coś bardzo chamskiego w stronę użytkowników w przypadku wielu różnych platform, na przykład niestety serwisów bukmacherskich, więc jeżeli macie jakieś konto bukmacherskie w aplikacji, to naprawdę sprawdźcie, czy tak nie jest, bo ja na przykład tak mam, że sobie raz zagrałem w coś i po prostu nie mogę wypłacić pieniędzy, bo muszę teraz im wszystkie dane podać, cyrograf podpisać i tak dalej. Kiedyś się chodziło do salonu bukmacherskiego, dawało się kuponik, jak kuponik był wygrany, dawało się go potem z powrotem, znaczy odbierało się kuponik, a jak był wygrany, to się dawało go z powrotem i się dostawało pieniądze. I tak to powinno działać. Nie powinno ich interesować, jakie jest nasze imię, nazwisko, co my robimy, kim my jesteśmy, nasze wszystkie dane, PESEL, dowody osobiste. Nie. To jest absolutnie złe i niepoprawne i nie powinno to firm interesować. Co to firmy interesuje? Nasza prywatność jest bardzo istotna i musimy o nią dbać. Na szczęście uokik się ze mną zgadza i także uznał te praktyki platformy Vinted za, no cóż, błędne i niepoprawne i niestosowne w stosunku do konsumentów i klientów. No i nałożył karę na Vinted w wysokości pięć i trzy dziesiąte miliona złotych.
Oczywiście Vinted się z tym osądem nie zgadza i od kary się odwołuje. Oczywiście całość sprowadziła się do tego, że Vinted mogło po prostu te wszystkie zapisy umieścić, czy to w regulaminie, czy gdzieś wyróżnić na, w swojej aplikacji, czy na swoich stronach, czego oczywiście nie zrobili, bo woli, woleli to ukryć. No i w zasadzie za te braki w regulaminie ta kara została nałożona. Oczywiście jak każda duża firma, tak i ta platforma nie do końca jest szczera i nie do końca współpracuje ze swoimi użytkownikami. No i także nic sobie również nie zrobiła z tej kary, którą, która została nałożona przez uokik i tak naprawdę platforma sobie działała w zupełności normalnie, ale pomiędzy szesnastym a dwudziestym maja bieżącego roku zaczęła wysyłać powiadomienia do swoich użytkowników, że będą musieli się zarejestrować ponownie. Tak naprawdę nie będzie żadnej nowej platformy, nie będzie żadnej nowej firmy, o czym media informowały. Najprawdopodobniej tak będzie, znaczy najprawdopodobniej tego nie będzie, a właśnie będzie trzeba się przerejestrować, zarejestrować się ponownie i zaakceptować nowy, jeszcze bardziej pewnie dla użytkowników nieprzyjazny regulamin. To znaczy pewnie te wszystkie zapisy tam po prostu w tym regulaminie umieszczą. Nie wiem, czy już ta wersja jest, czy nie jest. Jeżeli jest, to wam ją pokażemy, a jeżeli nie, to wrzucimy pewnie jakiegoś linka w opisie, czy coś takiego do jakiegoś artykułu na naszej stronie, który będzie rozszerzał tę sprawę. Natomiast generalnie chodzi po prostu o to, że będzie nowy regulamin, nowe konto zakładamy, akceptujemy już te wszystkie warunki, cyrografy, prowizje, yy, konieczność przesyłania dowodu osobistego, bo teraz to już wszystko jest legalne, teraz o tym informujemy, no i wtedy możemy sprzedawać, ale na pewno pieniądze będziecie mogli wpłacić dopiero wtedy, kiedy tę, tą waszą prywatnością się z platformą podzielicie. Ja rozumiem, że dla niektórych z was ta prywatność jest nieistotna, szczególnie ci młodsi z was nie zdają sobie sprawy, jaka, jak bardzo ta prywatność jest ważna i jak ważne jest to, żebyśmy właśnie w dwudziestym pierwszym wieku o to walczyli. No ale naprawdę powinniście się tym tematem zainteresować i powinniście do tego przykładać większą wagę. Moim zdaniem, ale oczywiście to jest tylko moje zdanie, wy możecie mieć swoje. No i dodatkowo przy rejestracji na tej nowej, starej, starej, nowej platformie Vinted będziecie musieli też podać obowiązkowo numer waszego telefonu. Co ciekawe, pieniądze, które są na koncie zgromadzone, nie zostaną przeniesione na nową platformę i muszą być wypłacone przed przeniesieniem. Podobnie będzie z historią rozmów, statystykami sprzedawanych przedmiotów i sugerowanych ofert oraz danymi weryfikacji tożsamości K Y C, czyli krótko mówiąc, jeżeli ktoś już zweryfikował też swoją tożsamość, przesłał te dokumenty, żeby móc wypłacić swoje pieniądze, no to będzie musiał to zrobić jeszcze raz. Stara wersja platformy zostanie zamknięta po dwudziestego czerwca, więc nowa prawdopodobnie od dwudziestego czerwca czy dwudziestego pierwszego czerwca będzie działać, albo mniej więcej w tym terminie. I to by było na tyle. Krótko mówiąc, sprawa rozbija się o naszą prywatność, o inwigilowanie naszych danych, które są kompletnie niepotrzebne do tego, żeby po prostu wypłacić pieniądze za głupie sprzedane ubrania. Głupie w tym sensie, że to jest błahostka, nie że to jest głupie, że ktoś sprzedaje ubrania, absolutnie tak nie mówię.
Dajcie znać zresztą w komentarzu pod tym filmem, czy korzystacie z platformy Vinted, a może gdzieś indziej sprzedajecie ubrania, czy też inne przedmioty. Może jest to O L X, eBay, może jakaś inna platforma. W ogóle eBay wszedł do Polski, także to jest też w ogóle news ciekawy. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy zrobili też odcinek na temat właśnie eBaya i tego, co oferuje, w czym różni się od Allegro czy O L X-a, to dajcie znać oczywiście w komentarzu pod tym filmem. Także czekam na wasze opinie, rozpoczynajcie dyskusję, oczywiście kulturalną, ja się chętnie do niej dołączę, a jeżeli ten film wam się podobał, uważacie go za przydatny, zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie wśród swoich znajomych, którzy być może z Vinted korzystają i też mogli w taką pułapkę wpaść, że sprzedali coś, a pieniędzy nie mogli wypłacić. To by było na tyle. Mówił do Was Szakal. Zachęcam Was także do odwiedzenia naszej strony i naszych rankingów, na przykład rankingu smartfonów, a jeżeli chcecie obejrzeć więcej tego typu filmów, to koniecznie subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa!